Dziś, <clears throat> dzisiaj znów dla Was nagrywam. A dlaczego mówię znów? Bo wczoraj nagrałem chyba dwa razy film po dwadzieścia minut, bo jak to tak, jakby to powiedzieć, po dwadzieścia <clears throat> minut się nie, nie, nie przetworzyło, nie przesłało się, no i pokazało mi, że nie mo-, mo-, może przesłać, bo po prostu jest za długi. Dlatego dzisiaj sobie dla Was nagrywam. W planach mam jeszcze inny film, ale to będzie dla Was taka niespodzianka. Dlatego, no, taki konkursik. Piszcie, jak Wam mija, mija w ogóle wakacje, jak Wam mijają i jak napiszecie, to wybiorę sobie kogoś. No i wiecie. No i, be, no, no i sobie zagra ze mną. No, no będzie miał okazję. Yy, no i piszcie hashtag konkurs, żebym was wybrał. Kurczę. No, no to sobie tutaj, skoro nagrywam, to, to proszę was, żebyście pisali jakieś komentarze, bo będzie mi bardzo miło, bo ja bardzo lubię oglądać, jak, jak te piszą, piszą mi, piszą mi jakieś miłe rzeczy. Na przykład fajny film możecie napisać, miło mi będzie bardzo. Mm, są A, są A. Przez chwilę nie będę się tak odzywał. O. Jak nie będę się odzywał y, i grał, y, znaczy jak będę grał, y, się nie odzywał, to znaczy, że się skupiam. No. Pewnie tu jest. Nie? Tak.
So, a. Pozdro. To nie będę wam nic pokazywał, ile mam waluty i na ile skrzynek. Nie chcę, żebyście widzieli, bo wiecie. Ktoś mi jeszcze będzie konto próbował. Znaczy, no nie sądzę, ty. Czy to a nowy Dust? No widziałam jakieś tu zmiany. Dobra. Kurczę. Pozdrawiam wszystkich, yy, wszystkich widzów, moich kolegów, pozdrawiam moją klasę i życzę serdecznie życzę, no, życzę serdecznie miłych wakacji dla wszystkich, którzy to oglądają, nieważne czy subskrybują, po prostu no, po prostu wam to życzę. I pozdrawiam cały team. Ja oczywiście przypominam o zostawieniu łapencji w górę, subika z dzwoneczkiem. No. Kiedy jest ci smutno, jest ci źle, zostaw suba i łapkę w górę. Taka rymowanka. <clears throat> Przepraszam, jak będę tak <clears throat> i dziesięć razy pod rząd. Oczywiście przepraszam, jeśli będę słaby, bo jeszcze się nie rozgrzałem nawet, ale no. A, chyba grałem z tym typem. Czekaj. Tak, grałem z nim wcześniej. O nie. Kurde. Nie m- Coś mi się... O ta, jakby co, to przez przypadek nacisnęłam sobie tak jak teraz widzicie A B C. No i no. Kurczę. O.
No sto procent jakiś dodali coś nowego na tym daście. Nie, widzieliście na B, jak jest ten... O, patrzcie, a nie. A tutaj jest ten samochód i to, a to wcześniej tego nie było. No to nieważne. Tutaj dokończymy tą rundę i wiecie, już będę kończył, bo ja, y, jak pamiętam, wcześniej mówiłem, y, kto pamięta, ten pamięta, <clears throat> że nagrałem raz dwadzieścia dwie minuty, zaczęło mi się przesyłać i nad ranem patrzę, kurczę, nie przesyłało mi się. <clears throat> No i tak sprawdzam, no i tam pisało mi pod tym filmem, że właśnie film jest za długi, no i musiałam usunąć. Bo dwu-, więcej niż dwadzieścia minut w ogóle, ogólnie dwadzieścia minut, to nie mogę. Parkurowiec. Pozdro. Dla tego typa. Powtórzę tą rymowankę. <clears throat> Gdy jest ci smutno i gdy jest ci źle, zostaw łapkę i yy, zostaw suba i łapkę w górę. Troszeczkę mi się myli już. Pewnie na A poszedł. Bo był przez smoka. B. sto procent B. A bo już zabili, to dobrze, to pewnie teraz defuzuję. <clears throat> Jeśli chcecie więcej filmów albo z Counterbloxa, albo z Fortnite'a, bo ostatnio nie nagrywam, to proszę, o, y, to proszę, napiszcie coś tu w komentarzach fajnego, znaczy no fajnego, że żeby ta seria z Fortnite'a powróciła, czy jakby, czy takie ten. No, ja się z wami żegnam i pa!